Przyjechaliśmy na teren nadleśnictwa Drawsko nominalnie, aczkolwiek jesteśmy poza poligonem, jesteśmy w terenie cywilnym. Dostaliśmy informację od grzybiarza, to dość dokładną, z Pineską, gdzie znalazł w trakcie zbierania grzybów szczątki żubra. Przy czym nie było nawet do końca pewien, czy to jest żubr, dlatego że żubr jest bez głowy.
Przy brutalnym ukręcaniu głowy, to jest jednak bardzo duża głowa, która waży około trzydziestu pięciu do czterdziestu kilogramów, to też jeden człowiek chyba tego nie robił. To mogło się zdarzyć to wyrwanie, bo ja tak się przyglądałem temu, nie widzę, żeby te kręgi były pouszkadzane, one są tylko po prostu wyłuskane.
Po co ktoś zabrał temu żubrowi głowę?
Takie sytuacje się zdarzały, potem one się pojawiały na przykład na Allegro. Trudno mi mówić o motywacji danego człowieka.
A co można zrobić z głową żubra?
Powiesić sobie na ścianie lub sprzedać. Podejrzewam, że w większości wypadków ludzie myślą, że mogą to z zyskiem sprzedać. Okoliczności no, są takie wzbudzające duże wątpliwości, to znaczy mamy do czynienia ze zwierzęciem, które było w kwiecie wieku, które było najprawdopodobniej w bardzo dobrej kondycji, sądząc z tego, co tam widzimy. W sierpniu właściwie zaczęła się ruja żubrów, czyli on jest w najlepszej kondycji, jakiej jest w ciągu roku i ten żubr wychodzi na łąkę, przewraca się i umiera. Ja to po prostu pozostawiam bez komentarza, bo no, tak się nie zdarza. Śmierć musiała nastąpić nagle i w zasadzie poza postrzałem nic innego nie wchodzi w rachubę.
Muszę tą nogę podnieść.
Na naszym terenie zaczęło się od tego, że w okolicznych nadleśnictwach powstały dwa stada. Naukowcy znaleźli dla nich najodpowiedniejsze miejsce według swojej wiedzy, gdzie na pewno się zaaklimatyzują. Po pewnym czasie te stada stwierdziły, że jednak tam nie jest dla nich najlepsze miejsce, połączyły się, spotkały się tutaj w nadleśnictwie Drawsko i od tamtej pory te żubry tutaj żyją. Nie znamy dokładnej liczby, ale jest to w okolicach stu sztuk e, takich żubrów.
Powiem szczerze, że no niezbyt dobrze to wygląda, zwłaszcza w ostatnim czasie. No my już zaczynamy mówić, że to jest po prostu jakiś czarny wrzesień, bo my praktycznie co kilka dni dostajemy jakieś informacje o, o kolejnym martwym zwierzaku.
W normalnym roku mieliśmy takich przypadków jeden, dwa rocznie, a w tej chwili mamy trzy żubry w ciągu tygodnia, no i jeszcze w tym samym czasie są dwa rysie, także to jest absolutnie stanowczo za dużo. Przy czym wiemy, że nasza wiedza dotyczy tylko szczytu góry lodowej.
Zaczęło się od rysi, niestety. Projekt powrotu rysia do północno-zachodniej Polski realizujemy od pięciu lat. Na wolność wypuściliśmy łącznie sześćdziesiąt siedem rysi i od pierwszego roku już, czyli od trzy lata wstecz, odnotowujemy rozród na wolności, co jest dla nas bardzo ważne. W tym roku do rozrodu przystąpiło nam siedem kotek. Jedną z tych kotek była, jest kotka, która ma na imię Kleo dwójka. Tak to się złożyło, już jest drugą Kleo po prostu. I ona urodziła kocięta, trójkę kociąt. Cała rodzina była w komplecie, zdrowa, najedzona. I nagle dostajemy informację, że właściciel terenu znalazł kociaka tuż za płotem swojej posesji. Weterynarz zabrał ją do siebie, do gabinetu, do Wałcza i tam zrobił sekcję. I tylko zaczął sekcję, śrut znalazł w nodze. Następnym zwierzęciem był żubr, który został znaleziony martwy w nadleśnictwie e, Złocieniec. Ten żubr, znowu dorosły byk, w bardzo dobrej kondycji, początek rui i on wyszedł na drogę leśną i się przewrócił. Akurat tak się fatalnie złożyło, że się przewrócił dwadzieścia pięć metrów od ambony myśliwskiej. Potem było zgłoszenie z Nadleśnictwa Różańsko, że tam mamy stado żubrów, że jest krowa, która jest w złej kondycji, która ma kłopoty duże z chodzeniem, żeby przyjechać, zobaczyć, co się dzieje. Kolega pojechał, zrobił filmik, rzeczywiście wyglądało to strasznie. Nie zdążyli podejść do krowy, się okazało, że ma ranę postrzałową. I to jest statystyka z ostatnich dwóch tygodni. No, absolutnie za dużo. Nie do przyjęcia. Są zaplanowane spotkania, spotkania z lasami, spotkania z konserwatorem przyrody, z policją, z prokuraturą, no bo to tak dalej być nie może.
Pamiętajmy o tym, że kłusownictwo to jest yy, tak jakby niezgodne z prawem wykonywanie polowania. Polowania wykonuje się na zwierzętach łownych, yy, na, na, na zwierzynie, a yy, pod takie gatunki jak żubr, jak ryś, są to gatunki objęte ochroną. Yy, I tu już nie bardzo możemy mówić o kłusownictwie, to już jest wykroczenie, przestępstwo.